Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam taki zbiorczy test nowości dla Was. Mam nowości od Hudy Beauty. Huda wypuściła nowy podkład. Ma być to dużo lżejszy podkład w sticku. Taki trochę nonsens, ale jestem bardzo ciekawa, jak on będzie wyglądać na twarzy. A później mam najnowszą kolekcję z Biedry, Burgundy Rose. Tak, dostałam paczunię PR-ową i mamy tutaj rozświetlacz, coś do konturowania, pomadeczki, jest kredka, jest też korektor. Nie przeciągając, zapraszam Was na ten test. Nie mogę jeszcze nic zrobić z brwiami, ponieważ moje brwi nadal się delikatnie goją, łuszczą, jeszcze są takie strupki, więc na razie nie mogę nic z nimi zrobić, ale myślę, że wyglądają całkiem spoko. Trochę taka mozaika jest o tutaj szczególnie. <laughs> Są takie pojedyncze strupki jeszcze. Nic z tym nie robię, to się musi samo wygoić, żeby później efekt był długotrwały, tak. Dobra, przechodzę dzisiaj do testowania nowości od Huda Beauty. Ok, ma być to nowy primer, który ma być taką dużą dawką nawilżenia. Bardzo mi się podoba opakowanie, takie po prostu proste. Bardzo fajnie, że są tutaj te bąbelki w środku. Kiedy go wyciskamy, on od razu staje się bardzo wodnisty. Bardzo przyjemna konsystencja, bardzo wodna konsystencja. Konsystencja, która zdecydowanie, słuchajcie, natychmiastowo się wchłania. Więc myślę, że i też będzie fajna dla cer, które są mieszane. Dobra, znajdźmy się trochę bliżej. Stopień nawilżenia jest ok. Nie jest to baza, którą bym dedykowała tak, wiecie, od razu jak nałożę, mówię, ojejku, nawilżenie, to nawilżenie będzie się wchłaniać długo. Nie. Buzia od razu jest bardzo sprężysta i delikatnie kleista, co daje nam do myślenia, że jest to typowy primer właśnie pod make-up, tak. Dostałam ten podkład w trzech odcieniach i podkład wygląda w ten sposób. Jest to podkład w sticku, bardzo ładne opakowanie. Tylko na samym początku właśnie wspomniałam o tym, że dla mnie podkłady w sticku kojarzą się z czymś cięższym. Zdecydowanie jak miałabym określić podkład w sticku, to powiedziałabym, że jest to produkt, który jest ciężki i bardzo mocno kryjący. A Huda tutaj właśnie jakby tak trochę na odwrót i chce zrobić produkt, który będzie w sticku, ale będzie lżejszy. Jestem bardzo ciekawa tego produktu, bo jeśli będzie robił to, o czym ona mówi, no to szacuneczek, szacuneczek. Dobra, bo ja za tym pierwszym podkładem jej bardzo nie przepadam. <laughs> Tak, mamy sobie trzy podkłady, które są w takiej formie. Zaraz Wam pokażę, ile dostajemy produktu. Wydaje mi się, że dosyć sporo. To jest cały wyciśnięty, bardzo ładnie chodzi ten mechanizm, bardzo delikatnie. Tyle podkładu.
Tyle podkładu dostajemy w tej cenie. Mamy tutaj Foundation Stick 38,95 euro. Primer 32,95 euro i bo jest jeszcze pędzelek, tak? I pędzelek kosztuje tyle co primer. Sporo, ale ja akurat lubię pędzle Hudy, to są bardzo dobre jakościowo syntetyki. Pokażę Wam te trzy odcienie, no i może standardowo zrobię to na boku twarzy. Dobra, 140G, 200B i chyba tak jak myślałam, ten ostatni to jest 202N. I chyba najbardziej będzie dla mnie odpowiedni. No dobra, to lecimy. Oczywiście nałożę pół na pół, przygotowałam sobie też moją ulubioną gąbkę z klawiera. I położę sobie, nawet nie wiem, jak się za to zabrać, nie przypadam za podkładami w sticku, ale może ten okaże się być jakiś rewelacyjny. Dobra, mamy tutaj taki pędzel zakończony w takim, jeden tutaj taki, widzicie, wielokątny, a tutaj jest ten typowy kabuki. No muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda na twarzy. Jest taki bardzo interesujący, bardzo ładnie wyrównał koloryt skóry. Zobaczymy, jak on się będzie aplikować gąbką, moim ulubionym sposobem, więc w taki sam sposób sobie, o, nanoszę. Biorę sobie teraz gąbkę. Zobaczymy, jak on wejdzie mokrą gąbeczką. Bo jak wiecie, no ja kocham aplikację gąbką. No zdecydowanie gąbka go zjada i to bardzo mocno, bo ja już to widzę. Więc chyba będzie obowiązkowa aplikacja tutaj pędzlem. Wiecie co? Bardziej mi się podoba, jak on jest aplikowany pędzlem. Naprawdę. Dużo lepiej wygląda zaaplikowany pędzlem. Mam wrażenie, że ten pędzel bardziej wtłukł go tutaj w te pory i te pory są mniej widoczne z tej strony, gdzie była aplikacja gąbką. Ale muszę Wam powiedzieć, że podkład ten leży bardzo ładnie na twarzy. Bardzo ładnie leży na twarzy. Jest bardzo obiecujący. Ja sobie go jeszcze dostempluję.
W centralnej części twarzy tutaj by pory spłycić. Pędzel ten trochę gubi włosie. Podczas aplikacji niestety wychodzą z niego włosy. I to jest takie trochę denerwujące, bo ja bez przerwy zbieram te włosy z twarzy. Tak. Ale nic temu podkładowi na razie nie mogę zarzucić. Bardzo ładnie wygląda skóra, bardzo świeżo, tak, ma ten glow, ma tą świetlistość, pomimo tego, że to podkład w sticku. No muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem. A teraz sprawdzimy, ile faktycznie zużyliśmy przy jednej aplikacji tego produktu, bo fakt faktem, że w sticku podkłady się na długo nam nie sprawdzają, jednak to jest za każdym razem przeciągnięcie po twarzy. Ja dlatego użyłam jednego tylko i wyłącznie. O, zobaczcie. No niewielkie jest zużycie. Niewielkie jest zużycie. Troszkę się zużył, ale nie aż tak bardzo. Ten jest nieużywany, ten był aplikowany. No, dosyć sporo jego schodzi, by uzyskać takie równomierne krycie. Natomiast jest to podkład, który daje nam takie dosyć świetliste te wykończenie na twarzy, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu. Ja strasznie nie lubię tego pierwszego jej podkładu. Straszna tapeta, strasznie on ciężki jest, strasznie mi nie pasuje, w dodatku jest bardzo mocno zapychający. I no ciężko go potem wymyć z tej twarzy, a tutaj jestem w takim dosyć pozytywnym szoku, muszę przyznać, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba pędzel. Trochę tak, że muszę aplikować ten podkład pędzlem, ale dzięki temu, jak on wygląda, wcale nie jestem jakoś mocno zła na to. Dobra, przejdziemy teraz do korektora, a korektory, które będę dzisiaj testować, będą z marki Bell. Marka Bell jak co jakiś czas wypuszcza nowości dla Biedronki i wchodzi nowa kolekcja, która nazywa się Burgundy Rose. W skład kolekcji wchodzi sporo nowości, w tym też właśnie korektory w dwóch odcieniach. Jest to Soft Stick Concealer, nawilżający korektor do twarzy i pod oczy. Pożegnaj niedoskonałości cery Soft Stick Concealer. Ten nawilżający korektor do twarzy i pod oczy zapewni optymalne krycie. No dobra, spróbujemy. Szkoda właśnie jeszcze, mała uwaga kochani, dorzucajcie nam do PR-ów ceny, bo wiecie, w internecie jest niemożliwe po prostu odnalezienie tych produktów, żeby potem podawać ceny. No ale będzie miło, jak na PR-ze znajdą się ceny. Zobaczymy jak krycie. No dzisiaj to wszystko w sticku widzę. I korektor w sticku, i ten w sticku, <laughs> podkład w sticku. No dobra, spróbujemy sobie wykorzystać tą drugą stronę pędzelka. Ja tutaj muszę mocniej wejść.
No powiem Wam, że całkiem fajnie zakrył korektor. Jako że ostatnio trochę się lubuję właśnie w tej technice używania jaśniejszego jeszcze korektora w wewnętrznym kąciku, to jeszcze dołożę sobie tego jaśniejszego odcienia. No i halo, co Wy na to? Jestem pod wrażeniem, naprawdę jestem pod wrażeniem. Okej, z racji tego, iż nie mam tutaj nowego pudru do testowania za bardzo, więc użyję sobie dobry i sprawdzony z Pierena Under Eye Powder, który też testuję od dłuższego czasu. Bardzo go polubiłam. Użyję sobie z ciekawości też tego pędzla jako tutaj pod oko. No i tak wygląda przypudrowany podkład. Nie miałam problemu, nie odkleją mi się od twarzy. Naprawdę wygląda lekko i cienko. No muszę Wam powiedzieć, że na razie jestem pod wielkim wrażeniem i kompletnie nie tego się spodziewałam. Bardzo mnie zaskoczył ten podkład. Na razie na plus. Ciekawe jeszcze, jak on długo wytrzyma. Nie wiem, czy ja dzisiaj będę chodzić w tym make-upie. Zobaczymy, zobaczymy. Nie podjęłam jeszcze decyzji. <laughs> Tak, ja tak mam. Musicie mi to wybaczyć. Dobra, czas wykonturować delikatnie buzię twarzy i kolejna nowość, która tutaj jest z Biedry, to jest Rose Petal i to jest Contour Kit. I tutaj w tym zestawie jest i róż, i taki jakby bronzer. No i będzie trzeba tutaj wykonturować się tym produktem. Dobra, wezmę sobie trochę tego bronzera. Zobaczę, jak on tutaj wymieszam sobie trochę z tym drugim. Takie duo jest trochę mało komfortowe w nabraniu pędzlem, bo trzeba kombinować. On jest delikatnie rozświetlający, nie jest to produkt matowy, na pewno nie. A co tutaj producent nam obiecuje? Brązujący róż do policzków. Ok, to zestaw do konturowania twarzy składający się z różu i bronzera. Bronzer w uniwersalnym odcieniu wymodeluje twarz, natomiast róż w eleganckim, ponadczasowym kolorze nada Twoim policzkom promienny wygląd. Więc ja sobie tak delikatnie nabieram, czyli jest to jeden odcień. Ja powiedziałam źle, by sobie najpierw wykonturować delikatnie, ale mi się podoba.
Może ja to mam słabość, wiecie, do Bell i do tych produktów z Biedry. One są naprawdę bardzo fajne, naprawdę. Większość zawsze rzeczy, jakieś takie właśnie drobiazgi, perełeczki sobie znajdę. Naprawdę, a te produkty kosztują grosze. Ale dostępność ich jest dramatyczna, naprawdę dramatyczna. Fajnie by było, żeby można było je kupić online w dzisiejszych czasach, nie? Klepnijcie mi, powiedzcie, czy dobrze godą. Dobra, i teraz, jak już sobie wykonturowałam ten policzek, nawet fajny. Nawet fajny, myślałam, że będzie za jasny i w ogóle nie będzie widoczny. Teraz sobie wezmę, akurat to jest pędzel z NAM, ten róż. Już sobie tak nabiorę, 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 nabiorę. I teraz sobie tym różem docisnę polika. Trochę tak, wiecie, pocisnęłam od serca. O, trochę rozetrę. No ale jak testować, to testować. Z drugiej strony mam ochotę tak o zrobić. Zobaczyć, jak będzie wyglądać, jak sobie połączymy te wszystkie rzeczy razem, a nie nałożymy osobno. Zobaczymy, czy nam się róż bardziej wybije. Ale nie, właśnie fajnie wygląda, jak jest pomieszany. Może nawet trochę lepiej, bardziej naturalnie. Wtedy mamy taki delikatniejszy efekt, bardziej różany, a tutaj mamy taki typowo brązerowy efekt, ale oba te efekty bardzo mi się podobają. Są naprawdę spoko. Nawet się pokuszę, żeby delikatnie tutaj rozblendować to, co mam. Dokonałam sobie korekty policzka i nałożyłam sobie w ten sam sposób, co z tej strony i podoba mi się to bardziej. Czyli najfajniejszym sposobem będzie mieszanie tych produktów na twarzy właśnie w ten sposób. Pędzel, którego używam, bo też często dostaję zapytania o pędzel, to jest Hulu Pro 21. Kolejny produkt jest to z Bell też rozświetlacz i on wygląda przepięknie, bo ma taką delikatną różową nutę, widzicie? Różowo-brzoskwiniową. Jak wezmę w ten sposób, to to jest widoczne. Wygląda on naprawdę fascynująco. Dobra, ja sobie biorę pędzelek. Pędzelek to jest z My Destiny. Jest to pędzelek do rozświetlacza. O wow! Boże, on pięknie pachnie różami. Ma taki różany zapach. O wow! Dobra, nie wiem jak wy, ale ja potrzebuję tego zapas.
No i teraz łapka w górę, kto ma rozdrażnienie wewnętrzne, że produkty te nie są dostępne online. Tutaj w tej kolekcji też z Biedronki jest coś takiego, co się nazywa Rich Rose Balm do ust, balsam. Jak ja sobie teraz nałożę. Ok, przejdziemy do makijażu oka. Tutaj mam do przetestowania produkt, który jest przeznaczony do oczu i do ust. I ma być to Burgundy Eye. Jest to kredka. Ja już pokazywałam ją na story i ona ma przepiękny odcień i dzisiaj sobie tak pomyślałam, żeby zrobić taki minimal make-up w ogóle przy użyciu kredki i właśnie rozświetlacza. Coś takiego, co możecie spokojnie na co dzień, więc chcę sobie wykonać krechę na pewno tą kredką. No i pokazać Wam również 4 odcienie nowych pomadek, które są dostępne w tej kolekcji. I to jest kredka, która ma taki przepiękny odcień. No coś pięknego. Ale zanim właśnie zrobię sobie krechę, wezmę sobie właśnie ten rozświetlacz i położę na moją ruchomą powiekę, dosłownie paluchem. Często tak robię w makijażu dziennym, naprawdę. Uważam, że to fajnie otwiera oko i dodaje światła, od razu zabiera zmęczenie. Kolor obłędny, aplikator beznadziejny. Naprawdę musiałam tutaj wyłamać kawałek kredki i bardzo mocno popracować cieniutkim pędzelkiem. Pędzelek to jest Hulu P114, żeby móc zbudować precyzję tej kreski. Miałam bardzo duży problem, ponieważ jakby ta końcówka nie ułatwia nam życia, by uzyskać większą precyzyjność. Myślę, że ten odcień w wersji temperowanej byłby hitem, naprawdę byłby hitem. Strasznie mi się podoba kolor tej kredki, wygląda przepięknie, przepięknie. Wytuszuję moje rzęsy. Dokleję sobie odrobinę B-shape'ów, szczególnie na zewnętrznym kąciku, żeby tak uzyskać efekt wydłużonego tego oka i za chwilę do Was wracam. I jak zwykle przypominam Wam o kodzie rabatowym, który znajdziecie na dole na kępki pod tym filmem.
Makijaż oka gotowy, dosłownie kilka kępek, a jaka różnica w makijażu. Lubię ten efekt, naprawdę lubię ten efekt. O, wtedy te oczy takie są dopracowane. A zobaczcie, jak niewiele rzeczy mam. Słuchajcie, ten balsam jest spoko, ale bym powiedziała, że jest to taki produkt bardziej pielęgnacyjny do ust. I ja bym go rekomendowała zmyć na chwilę przed położeniem pomadki. Tutaj mamy w tej kolekcji, kochani, 4 nowe odcienie matowych pomadek, co mnie bardzo mocno cieszy. To są matowe. Velvet Petal Lipstick. Zaraz zobaczymy, co jest tutaj napisane. Velvet Petal Lipstick. W tym sezonie postaw na aksamitny mat na ustach. Komfortowa formuła pomadki w płynie zapewnia intensywny kolor bez wysuszania ust. Tak jest napisane i mamy tutaj dwa takie nudziaki oraz dwa ciemniejsze odcienie. Ja Wam chcę pokazać wszystkie te odcienie, jak one prezentują się na ustach. Zacznijmy sobie od najjaśniejszych odcieni i pójdziemy do najciemniejszego koloru. Ten nazywa się 01 Tea Rose. Kolejny kolor jest to 02, 03 i najciemniejszy numer 4. Pomadki te bardzo mocno transferują na zęby, więc trzeba uważać, bo przy kilkukrotnym zmywaniu już mi się osadziło. Mam ochotę do tego koloru dorzucić odrobinę czerwieni, by było bardziej spójnie. Zdecydowanie takie dwa najbardziej chyba ulubione odcienie według mnie. Właśnie się zastanawiam, czy dodać tego jaśniejszego na środek, czy dorzucić czerwieni na środek. I teraz tak w sumie nie wiem, żeby było spójniej do burgundy powinnam dodać czerwieni. Zaraz zobaczymy, będę kombinować. Bardzo mi się podoba numer 1 i właśnie numer 4. Ten kolor zdecydowanie jest piękny. Dodam odrobinę czerwieni.
Ale miks tych dwóch kolorów jest po prostu przepiękny, bardzo, bardzo piękny. Kochani, tak prezentuje się makijaż. Dzisiaj bardzo prosto, bym powiedziała nawet bardzo klasycznie w swojej formie, no ale nie było tutaj za dużo produktów do oczu, żeby przetestować w tej kolekcji, a chciałam skupić się na dwóch kolekcjach. Kolekcji Hudy oraz kolekcji tej z Biedronki Bell. Zacznijmy może od Hudy. Bardzo podoba mi się ten primer nawilżający, który fajnie się sprawdzi, słuchajcie, dla cer mieszanych, jak również i dla cer suchych. Powiedziałabym, że przy cerach suchych będzie potrzebna kilka pompek więcej, żeby zdecydowanie nawilżyć mocniej tą skórę. Jednak jest to primer, który przepięknie przygotowuje skórę do makijażu. Podsumujmy sobie ten podkład, bo na pewno czekacie na moje tak albo nie i muszę Wam powiedzieć, że o dziwo mi się podoba. Bardzo o dziwo mi się podoba. Ciekawe, jak on będzie wyglądał po iluś tam godzinach i z racji tego, iż ten makijaż dzisiaj nie jest zbyt, że tak powiem, mocny, chyba pokuszę się i pochodzę sobie w tym make-upie trochę dłużej, więc czekajcie na sam koniec, dotrwajcie do końca, na sam koniec wrzucę Wam, jak podkład wyglądał po 8 godzinach, a może nawet i trochę dłużej, zobaczymy, jak mi się zejdzie. Więc na razie powiem tak, on ładnie leży, plastycznie leży, leży bardzo, że tak powiem, lekko na tej twarzy. Jestem pod wielkim wrażeniem tego podkładu. Ciekawa jestem, czy mi się utrzyma na tej twarzy. To jest taki znak zapytania, który jakby może wpłynąć na moją ocenę końcową pod tytułem tak, jest to świetny podkład. Zdecydowanie nie podoba mi się to, że potrzebujemy tego pędzla do aplikacji tego podkładu, bo ten podkład aplikowany gąbką nie wygląda tak dobrze jak tym pędzlem, więc tutaj jakby potrzebujemy tego pędzla, ale z drugiej strony cieszę się, że odkryłam tak fantastyczny pędzel, ponieważ ta końcówka tutaj w okolicy w ogóle pod oko to jest sztos i fenomen. Pięknie aplikuje puder, korektor, naprawdę świetny pędzel. Pierwszy raz jestem tak zauroczona pędzlem. Przejdźmy teraz do podsumowania kolekcji z Biedronki. Fajne są te stiki do konturowania, jednak one strasznie się przemieszczają, ponieważ ja Was wezmę tutaj, o, dużo bliżej, mam nadzieję, że jest to widoczne. One niestety tutaj cały czas się ruszają. On jest kompletnie nietrwały, ten stick pod oko. Ma fajne krycie, jest dosyć spoko, powiedziałabym, ale niestety nie jest to taka ulubiona forma. Te produkty po prostu dwa nie stygną totalnie, więc jeśli chodzi o moje indywidualne preferencje, dla mnie jest tak sobie, jeśli chodzi o te korektory. W kolejnym etapie testowałam produkt do różowienia, brązowienia oraz do rozświetlania. Ten produkt jest fenomenalny, idealny na co dzień, takie połączenie różu i bronzera. Zdecydowanie polecam mieszać, nie aplikować osobno, bo jak się aplikuje osobno, to po pierwsze jest to ciężkie, po drugie wygląda dużo lepiej ten produkt zmieszany i położony na policzki. Bardzo mi się podoba ten efekt, daje taki lekki ten efekt i właśnie nie jest dominujący. Co do rozświetlacza, no to już na etapie aplikacji mieliście achy, ochy i w dalszym ciągu no jest to perełka. Jest to perełka, więc śpieszcie się, bo ja zamierzam kupić jeszcze kilka, żeby sobie wrzucić, bo ja mam tak, jak znajdę sobie ten właśnie rozświetlacz, to lubię mieć go jeszcze w zapasie, więc na pewno sobie jeszcze jedną sztukę kupię. No może nie kilka, ale jedną sztukę, no nie Marta, nie idźmy w przesadę. Co do kredki. Zafascynowana jestem strasznie tym kolorem. Bardzo żałuję, że ten aplikator jest bardzo trudny. Ten aplikator powoduje niestety, że jest duży problem z aplikacją tej kredki, trzeba iść po precyzję. No fakt faktem, że pewnie ta kredka nie jest jakoś tam mocno droga, więc jeśli macie skośny pędzelek na podorędziu, to polecam go użyć. Kredka, wyłamanie kawałeczek i dobre rozgrzanie pędzlem i kredka aplikuje się bezproblemowo pędzelkiem, więc jest na nią i sposób. No ja ją pokochałam od razu, jak ją zobaczyłam. Pięknie się rozciera, pięknie się buduje, pięknie wygląda naprawdę na oczach. Co do pomadek. Pomadki są to zdecydowanie pomadki trwałe i stygnące. Byłam ciekawa, jak się będą zachowywać, ponieważ nie ukrywam, że przy każdorazowej zmianie nie czekałam ileś minut, żeby zobaczyć, czy wjedzie tutaj na salony mat, a jednak wjechał na salony mat, bo pomadka jest taka welwetowo-matowa i ma tą formułę Kiss Proof. Ona się nie odbija na ustach, więc no, co do niej mam wielkie oczekiwania, <laughs> tylko strasznie trzeba uważać na zęby, bo podczas aplikacji ona jest strasznie mokra i strasznie te pomadki, o, gdzie? Strasznie się czepiają zębów. I tak trzeba się przyjrzeć 10 tysięcy <laughs> razy, czy nie mam jej gdzieś na zębach jeszcze. Ta pomadka lubi włazić w zęby, więc trzeba z nią uważać. Ale ja będę zdania tego, ja uwielbiam pomadki z Bell tematowe, jeśli chodzi o Biedrę. Bardzo się cieszę, taka jesienna kolekcja, przepiękna. Ja mam na ustach połączenie pomadki 3 i 4, tych dwóch takich, bym powiedziała, najciemniejszych odcieni. Dodałam troszeczkę czerwieni, żeby tutaj ożywić ten makijaż, żeby nie był on taki jednowymiarowy i płaski. No powiem Wam, że mam same achy i ochy dzisiaj, taki dobry dzień na test, naprawdę dobry dzień na test. Podoba mi się, jak to wygląda. Wstępnie żegnam się z Wami tak naprawdę. Pokażę Wam jeszcze na podsumowaniu, jak podkład wyglądał po 8 godzinach. Piszcie, co sądzicie na temat tej kolekcji, piszcie, co sądzicie na temat podkładu, poczytam chętnie komentarze, jestem bardzo ciekawa. A dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!